To jest dla pilotów wywiad, czy dla wszystkich?
Cześć i czołem, Projekt Chojrak, Zbyszek Gotkiewicz, pilot paralotniowy, instruktor, pilot tandemowy, dawniej pilot testowy, kopalnia wiedzy, autor książki Suma wszystkich błędów. Historia twojego paralotniarstwa.
trzydzieści lat.
Co cię skłoniło do rozpoczęcia latania?
Chęć. Wada genetyczna.
Jak rozpocząłeś swoją historię z lataniem na paralotni?
Jechałem motorem na, nad morze i w Legionowie była fabryka szyjąca namioty. No, przynajmniej stąd ją znałem. Szyła też spadochrony, ale to dla wojska. I takie były czasy, że się w sklepach nic nie kupowało, bo w sklepach był tylko ocet na półkach, więc jak chciałeś coś kupić, to trzeba było jechać do fabryki. No i zajrzałem do tej fabryki, sklep fabryczny, kurde, tyle namiotów, katalog wziąłem do ręki, przeglądam katalog, a tam na końcu paralotnie dwie. I sobie powiem, kurde, to tym się da latać? Znalazłem rzeczywiście któryś numer Skrzydlatej Polski na okładce, coś w rodzaju latającego materaca i podpisane krawiec z Zakopanego i tak dalej. No to <laughs> znalazłem Krzyśka Dudzińskiego, napisałem do niego list, bo wtedy się pisało listy na papierze. Wysłałem ten list, otrzymałem odpowiedź też na papierze. Pojechałem do Zakopanego, zamówiłem.
Jak to wyglądało porównania, yy, znaczy może nie finansowe, ale efekt samego latania w porównaniu trzydzieści lat temu, a teraz?
Przed finansowe? No, kupiłem skrzydło wyczynowe o wydłużeniu cztery i pół. W tej chwili skrzydła szkolne mają wydłużenie ponad pięć. Bezpieczeństwo tego skrzydła wyczynowego było na tyle wysokie, że uczyłem się na nim latać. Uczyłem się sam, ponieważ nie było żadnych podręczników, nie było żadnej wiedzy, nie było internetu.
Czyli metoda prób i błędów. Jak to się stało, że zostałeś instruktorem, że zacząłeś się dzielić tą wiedzą i szkolić młodych pilotów?
A to przypadek. Znaczy, dzielić wiedzą ja się zawsze dzieliłem, natomiast to, że zostałem instruktorem, to było tylko dlatego, że się przepisy w Polsce zmieniły i w wyniku tej zmiany przepisów nie mogłem latać na, testować skrzydeł prototypowych.
gdyż na prototypach mogły latać tylko, mogli latać tylko instruktorzy lub osoby ze specjalnym zezwoleniem od Urzędu, Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Więc żeby nie występować o specjalne zezwolenie, stwierdziłem, że łatwiej będzie, jak zrobię papiery instruktorskie, bo w Polsce instruktor może wszystko, nawet latać na prototypach.
O.
No i tak zostałem instruktorem, a potem przyszedł kolega, z którym byłem razem na kursie instruktorskim i kolega powiedział: słuchaj, zakładam szkołę, bym potrzebował instruktora do pracy, no i
Ile lat już szkolisz jako instruktor?
nie wiem, kilkanaście. Wypieram z pamięci te rzeczy, bo to jest straszna trauma. Mam dwadzieścia lat i popatrz, jak wyglądam.
A jak, zac- jak zacząć przygodę z paralotniarstwem, twoim zdaniem? Czy to jest przygotować się na, merytorycznie poprzez jakieś publikacje medialne, książki, internet, czy od razu przyjść na kurs?
Przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim trzeba wiedzieć, że się bardzo chce. Jak się bardzo chce, to się zrobi wszystko, żeby, żeby latać. A zrobić wszystko, żeby latać, to jest najczęściej w przypadku paralotniarstwa tak sobie ustawić życie, żeby mieć czas i pieniądze na to latanie. Podporządkowuje się życie praktycznie pasji.
Tylko porozmawiajmy teraz delikatnie o, o systemie szkolenia pilotów w Polsce.
Dlaczego delikatnie?
Możemy i ostro.
No. <laughs> System jest do dupy.
Możemy i szczerze.
System jest do dupy. System jest skrojony pod pilotów, którzy chcą jak najszybciej uzyskać uprawnienia do legalnego latania. Kurs trwa, trwa dwa tygodnie albo tydzień, albo w niektórych przypadkach to i krócej. Natomiast zdobycie wszystkich umiejętności i wiedzy na temat latania, tak żeby latać w miarę bezpiecznie, trwa dwa lata. I teraz w praktyce wygląda to w ten sposób, że pilot dostaje uprawnienia, których w ogóle nie powinien dostawać i zaczyna się uczyć latać samodzielnie.
Pierwszy etap szkolenia w Polsce zapewnia dwadzieścia startów i lądowań. To jest edukacja startów, lądowań, wiedzę teoretyczną z meteorologii, z,
Pierwszy, pierwszy etap nic, pie, pie, pierwszy etap nic nie daje. To jest cyrk.
czy, czyli te, w pierwszym etapie te dwadzieścia startów i lądowań myślisz, że nie są przydatne pilotowi?
No, jako etap no, są potrzebne.
Są potrzebne raczej, nie?
No, my to robimy w ciągu trzech dni. Uczymy tego. No i jeżeli już pilot umie Napędzić skrzydło, utrzymać kierunek na rozbiegu, wsiąść w uprząż, a następnie wysiąść z niej i zahamować skrzydło, no bo do tego się ogranicza pierwszy etap. No to możemy przystąpić wtedy do nauki latania, w sensie jak, co robić w powietrzu, jak się zachowywać.
Czyli etap drugi, który przewiduje dziesięć tak zwanych lotów wysokich powyżej dwustu metrów, o ile się nie mylę, tak?
Tak, no i teraz mamy, teraz mamy jakiś tam program, który ma nauczyć między innymi sterowania skrzydłem, latania aktywnego. No i już w tym momencie bardzo dużo zależy od tego, na jakiego instruktora trafimy. Bo jeżeli ten pierwszy etap to jeszcze w stanie się jest nauczyć nawet każdy pilot samodzielnie, jak tylko ma jakieś tam instrukcje, to już ten drugi etap to już jest rzecz trudniejsza, to już jest dobór odpowiednich warunków, to już jest umiejętność samego zakręcania. Ja widzę pilotów po kursach, którzy nie potrafią zakręcać. A co dopiero mówić o aktywnym sterowaniu, o jakimś myśleniu, planowaniu lądowania. Żeby bezpiecznie latać, to po pierwsze trzeba posiąść odpowiednią wiedzę i umiejętności. I ja mam taki spis wiedzy i umiejętności, które są konieczne dla bezpiecznego latania. Jest to dużo szersze niż to, co oferują kursy.
Powiedzmy, mamy y, zrobiony pierwszy etap, pochłoniętą wiedzę teoretyczną i troszeczkę praktycznej. Kończymy etap drugi lotami wysokimi, przystępujemy do egzaminu Urzędu Lotnictwa Cywilnego, państwowy egzamin, dostajemy certyfikat, co oznacza bardzo często reklama, reklama w szkołach paralotniowych, zapraszamy na trzeci etap. Czym jest ten trzeci etap?
No, to oznacza tyle, jakby ktoś powiedział pilotowi, nie umiesz latać i jak zaczniesz sam latać, to się zabijesz.
Czyli ten trzeci etap powinien być wpisany w program szkolenia jako etap obowiązkowy, czy
Co to znaczy obowiązkowe? W ogóle szkolenie nie powinno być obowiązkowe.
no chodzi mi o,
Szkolenie jest dla ludzi myślących. Jak ktoś nie myśli, to sobie kupi skrzydło i to weźmie sobie z internetu e, rady, jak się nauczyć latać i, i będzie sobie latał zupełnie na tym, na nielegalu.
o zdobycie kwalifikacji.
No. Zresztą to, te, te nasze uprawnienia też są nic nie warte, bo jest coś takiego jak I P P I, międzynarodowe takie paralotniowe prawo jazdy i to jest wymagane, jak jedziemy gdzieś na zagranicę, na jakieś startowisko. Ktoś nas nie zna, a ma wątpliwości, czy y, możemy latać na tym.
Czy posiadamy wystarczające umiejętności do...
Tak, tak, no to nas prosi najczęściej o I P P I i ewentualnie ubezpieczenie.
Kto wydaje I P P I? Czy to jest też certyfikat wydawany przez Urząd Lotnictwa Cywilnego?
Nie, nie. Urząd Lotnictwa Cywilnego wydaje świadectwo kwalifikacji i świadectwo kla-, kla-, kwalifikacji jest dokumentem potwierdzającym zdobycie umiejętności i wiedzy na poziomie I P P I trzy.
I są tylko trzy kraje na świecie, które dopuszczają z takim I P P I możliwość samodzielnego latania. To jest Polska, Słowacja i Czechy. Także jeżeli chcemy jechać gdziekolwiek w Europę, powinniśmy mieć I P P I cztery.
Mamy już sprzęt, zdobyliśmy potrzebną początkową wiedzę do latania, posiadamy certyfikat, tylko gdzie latać?
Wszędzie.
Tadam!
Tak. Zainstaluj sobie apkę Paragliding Map i tam są miejsca do latania zaznaczone. I trzeba każde, każde z tych miejsc trzeba poznać, bo jeżeli coś zabija, to zabijają warunki, a nie miejsce. I to właśnie te dwa lata, o których mówiłem, że trzeba się nauczyć latać, to trzeba poświęcić przede wszystkim na nauczenie się tych warunków, jakie będą panowały w powietrzu, zanim wystartujemy. Czyli uczy-, uczymy się oceniać miejsce, przepływ powietrza przez to miejsce, termikę. Uczymy się korzystać z, z apek meteo, meteo, które nas uprzedzają o warunkach, które mogą panować.
Początkujący pilot nie powinien spróbować przed rozpoczęciem szkolenia na przykład lotu w tandemie z doświadczonym pilotem, żeby doznać takich odczuć, które no, dla ludzi stąpających twardo po ziemi są no, niedostępne, jak na przykład z kawałkiem szmaty nad głową nagle rzucać się w przepaść.
Wiesz co, a żeby sprawdzić, czy seks jest fajny, to należy młodych ludzi wysyłać do burdelu.
Tak w skrócie, co to jest to wydłużenie?
No to tak, o.
Czyli dokładny skrót.
Tak.
Kopalnia wiedzy.
Potwierdzenie międzynarodowe, takie parolotniowe międzynarodowe prawo jazdy. Nie każ, bo mnie zagłuszasz.
Przepraszam.
Internet rozwiązuje wszystkie problemy.
Szalone wypowiedzi Zbyszka Gotkiewicza, część druga.
Słyszysz to trzeszczenie?
<laughs> Słyszę.
No właśnie, strasznie.
Denerwujecie?
Jakby mi się dusza rozpadała.
Czyli nie będziesz oszczędzał na paliwie.
Nie no, hamuję klimatyzatorem.
Tak specjalnie dla mnie, no.
Klimą hamuje zjazd.
Widzę, że masz tu wolne dziurki.
Tak.
Ja lubię wolne dziurki. <laughs> Zajęte czasami też.
No, rozumiem, że chodzi ci o ładowanie telefonu w tak barokowym stylu.
Oczywiście.
A miałem głupie sny, kurde. I to jakieś takie
Bo za mało wypiłeś.
kobiety.
O, o kurwa.
I to tak w takim jakimś seksualnym kontekście.
Czyli harem po prostu.
Może już podświadomość się nie może doczekać. <laughs> Chyba nagrywa.
<laughs> Co się nagrywa? Wyłączyłem, no szkoda baterii.
Tak, tak, a ta czerwona lampka to dla kogo miga?
O!
<laughs> Jak, jaki jest? O, uff.
<laughs> Jaki zaskoczony! Ojej!
Tak. O.
Nic nie da, nic nie dałeś ten.
Wkręcić się nie da, tak, mamy cię.
<laughs> Wysłałbym ci na WhatsAppie.